Komu sałatki?
E, ja poproszę.
No.
Dzięki. Dziękuję bardzo. O, ja bym się też poczęstowała chętnie. Kurczę.
Ciociu, czy pobawisz się ze mną?
Tak, tak, jasne.
Ciociu, czy będziemy bawić się całą noc?
Um, tak, okej.
Ciociu, czy będziesz pilnować, żebym nie rozbiła głowy?
Tak, będę.
Ciociu, czy nakarmisz mnie przez rurkę? Ciociu, czy zaopiekujesz się mną, kiedy mój tata będzie miał raka?
Brzuszek niam, niam, trąbą wodę piją plum. Pajączki, chodzą pajączki.
Ania ma zespół Cockayne'a, to jest neurodegeneracyjna choroba genetyczna, nadzwyczaj rzadka, to znaczy pięcioro dzieci w Polsce zdaje się ma coś takiego. Eee, Czym to się objawia? Przede wszystkim to są problemy neurologiczne, bardzo ciężkie, to znaczy móżdżek maleje, są zwapnienia w zwojach podstawy, spać potem, są zwapnienia w zwojach podstawy, mielinizacja jest na poziomie noworodkowym, mielinizacja to są osłonki włókien nerwowych, czyli chodzi o to, żeby nie było przebić w mózgu. Ania bardzo słabo widzi, nosi aparaty słuchowe, jest karmiona rurką wprost do żołądka, nie chodzi, mimo że kiedyś chodziła, nie ma odruchów obronnych, to znaczy potrafi wstać, natychmiast się przewrócić, robiąc sobie dowolną krzywdę, nie zdaje sobie sprawy w ogóle z zagrożenia. Rozwojowo jest gdzieś na poziomie dwuletniego dziecka z ciężkimi problemami ruchowymi. A u mnie, u mnie jest nowotwór jelit z licznymi przerzutami, daj słoneczko, z licznymi przerzutami do wątroby. Ten z jelit jest prawie cały wycięty, całego się nie udało. Pierwsza terapia, motyl, robimy jeszcze. Pierwsza terapia okazała się nieskuteczna albo nie dość skuteczna, teraz wdrożono nową. Ta nowa ma kilka minusów. Po pierwsze mocniej mnie kopie, znacznie mocniej, to znaczy dwa tygodnie mnie w zasadzie wycina z użytkowania. I wycina mnie na dwa sposoby. Po pierwsze zebra, tak, zebra. Po pierwsze ja się czuję, no tak, że jestem, jestem niefunkcjonujący, a po drugie, yy, ponieważ to jest terapia izotopowa, To nie można się zbliżać do dziecka, a szczególnie do dzieci nadwrażliwych na promieniowanie, a Ania jest nadwrażliwa ze względu na zespół Cockayne'a, jest nadwrażliwa na promieniowanie.
Obecność cioć w momencie, kiedy mąż leczy się w szpitalu, jest, jest naprawdę nieoceniona. Świadomość, że, że mogę polegać na dziewczynach w sytuacjach takich naprawdę awaryjnych, a one się zdarzają, typu na przykład konieczność jazdy do, do lekarza, do szpitala. I tak świadomość, że, no, że nie jestem sama, że jestem w stanie to razem z pomocą dziewczyn ogarnąć,
Będziemy dzwonić do dziadka. Będziemy, będziemy dzwonić do dziadka. Mhm. Tak.
no jest na wagę złota.
Wracając do Ani, koleżanka ukuła taki, taki bardzo fajny termin o dzieciach nieodkładalnych, więc Ania jest właśnie takim dzieckiem nieodkładalnym.
Ciocia przy Ani musi być cały czas, Ani nie można odłożyć nawet na dziesięć sekund, dlatego że przez swoją niesprawność ruchową no nie jest w stanie sobie sama poradzić. Czasami naprawdę zostawi się ją na chwilkę w pokoju, żeby wyjść po herbatę, po jakąś wodę i Ania już w tym czasie jest w stanie sobie rozbić głowę.
Największy problem stanowią nieprzespane noce. Ania potrafi się wybudzać w ciągu jednej nocy po kilkanaście razy.
Z tymi nocami sprawa wygląda tak, że Ania, Ania zasypia około ósmej, dziewiątej, śpi do jedenastej, czasem dwunastej i potem zaczyna się seria wybudzeń. Ta seria wybudzeń, <laughs> znaczy zasypia, powiedziałem. Zasypia to nie jest tak, że ona się kładzie i zasypia, to znaczy ją trzeba uśpić. To uspanie y, polega bardzo często na ciągłych przenosinach z jednego pokoju do drugiego. To nie jest tak, że wystarczy wziąć Anię i się przenieść, bo to trzeba jeszcze wziąć kota, misie i się przenieść. Ania jest podpięta do pompy, która karmi ją, karmi ją przez całą noc, to trzeba wziąć tą pompę i się przenieść. A Ania ma jakieś fobie, my tego nie bardzo rozumiemy. Leczymy też Anię psychiatrycznie, żeby to wszystko wspomóc, ale to, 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 to wszystko nie bardzo działa ze względu na te problemy neurologiczne. No i tych przenosin bywa po dwadzieścia, dwadzieścia pięć razy, aż Ania zaśnie. Sobie zaśnie, potem się wybudza koło tej jedenastej, dwunastej, no i potem sytuacja się powtarza. Czasem do tego stopnia, naklejki już słońce, czasem do tego stopnia, że po prostu, nie wiem, o drugiej, trzeciej w nocy przechodzimy w tryb dzienny. To znaczy trzeba wstać, zapalić światło, zacząć układać puzzle, zacząć naklejać naklejki. Proszę cię bardzo, słonko.
Jesteśmy wsparciem nie tylko dla Ani, ale dla całej rodziny. Jesteśmy wsparciem dla Andrzeja, który boryka się z chorobą nowotworową.
Ania traktuje nas jak, jak rodzinę, stąd też to słowo ciocia, nie zwraca się do nas na pani, nie mówi do nas po imieniu, tylko nazywa nas właśnie swoimi ciociami.
Więc generalnie nasze życie wygląda tak, że jedna osoba na stałe zajmuje się Anią, że ktoś przy niej jest dwadzieścia cztery godziny na dobę, a druga robi wszystko wokół, to znaczy przygotowuje te Zestawy leków, jak ja mówiłem, to jest, jak Ania jest, jak Ania jest w formie, to to jest kilkanaście leków dziennie, każdy trzeba przygotować, no bo nie jest to w odpowiednich porcjach i tak dalej, no trzeba to, to miażdżenie, mieszanie, et cetera, et cetera.
Ciocie są e, potrzebne mm, przede wszystkim po to, żeby dać Ani poczucie bezpieczeństwa, miłości, e, radość, uśmiech.
Finanse z tym związane to jest po prostu kilkanaście tysięcy miesięcznie. To rachunek jest bardzo prosty. Mnie przez dziesięć dni szpital po szpitalu nie ma, dziesięć dni do dwóch tygodni, trzydzieści złotych za godzinę, plus ten czas normalny, kiedy ciocie przychodzą na te kilka, kilkanaście godzin dziennie. Przecież generalnie po takich nocach właśnie, jak, jak ta ostatnia na przykład, jak przychodzi któraś, któraś cioć, to my idziemy odespać, jeśli możemy. Więc to też kosztuje i wydajemy kilkanaście tysięcy miesięcznie na same opiekunki. I stąd właśnie ta nasza prośba: zostań ciocią, zostań opiekunką. Dołącz do rodziny Ani, przekaż darowiznę.
Dołącz do rodziny Ani. Przekaż darowiznę.
Do ciociówy teraz? Zrobimy mosty, Ania?
Mosty.
Uuu, ślicznie oczko fultane takie. Mm, cudnie. Kocham to. Tak. A tam ence pence, teraz jestem ja. <laughs> Cudnie.